Hej, dzisiaj jest piątek, czyli większość z Was ma tak zwane apogeum zainteresowania tematem pracą, więc dzisiaj taki odcinek dosyć lightowy. Chciałem pozdrowić na początku trzy osoby. Pierwszą osobę Kali, nowa koszulka. Duszka, mam nadzieję, Duszku, że dzisiejszy dźwięk jest lepszy, tam podkręciłem troszkę. Oraz Żurasa. I Żurasowi chciałem odpowiedzieć na pytanie. Nie wiem, czy pamiętacie, tam gdzieś około z dwóch odcinków temu mówiłem o takim systemie sklepowym, który został oszacowywany, który najpierw klient dostał po oszacowaniu takim bardzo szybkim, 15-minutowym kwotę X, później klient upadł na ziemię, później wstał jeszcze raz, zaczęliśmy rozmowę na temat tego systemu. No i teraz już mogę powiedzieć, ja wtedy powiedziałem, że wycena, że tam oszacowanie czasu tego projektu to będzie mniejsze. A Żuras, konkretny człowiek, mówi tak, no dobra, mniejsze, no ale ile? Podaj procent. I chcę powiedzieć, że już dzisiaj mogę podać ten procent, dlatego że już całe oszacowanie do końca zostało zrobione, klient dostał cenę i już na jego twarzy pojawiło się coś takiego. Czyli uśmiech, nie? Dlatego, że to oszacowanie było dla niego o wiele lepsze. Dobra, powiedzmy o ile procent lepsze tak naprawdę. Uwaga, teraz tada, o 50%. Czyli udało nam się zejść z całą kwotą projektu 50%. I teraz tutaj bardzo przy tym pracował Wojtek. Wojtek, w ogóle wielki szacun i wielkie dzięki, no nie? I teraz co się stało tak naprawdę? Dlaczego, skąd te właściwie te 50%, nie? No więc pierwsza rzecz, dlatego że jak gdyby zespół programistyczny zrozumiał, co musi zrobić. Tak? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, bo klient też zrozumiał, co trzeba zrobić. Następna sprawa. Niektóre funkcjonalności się uprościły. Po prostu były o wiele prostsze. A niektórych funkcjonalności w ogóle nie było. No nie? Więc w tym momencie wszyscy się dogadali co do tego, co tam ma być, co należy zrobić, co wywalić, co uprościć i okazuje się, że projekt tak naprawdę stał się o wiele prostszy. Także wnioski. A, jeszcze jedno. Żuras zapytał się taką sprawą i no tak, ale jeszcze trzeba wiedzieć, czy ten czas poświęcony na prototypowanie i na dogadywanie się co do projektu był opłacalny. No i teraz mogę odpowiedzieć, tak, ten czas, lepiej było zapłacić za ten czas prototypowania, uzgadniania i dogadywania się, niż te 50% projektu, bo to była o wiele większa kwota, tak? Także słuchajcie, wniosek. Wniosek jest jeden. Po prostu to się opłaca. Opłaca się to robić, wtedy wszyscy są zadowoleni. Mam nadzieję, że jak będzie dalej projekt szedł, to będę Was informować, czy to idzie dobrą stronę, czy idzie w dobrą, w złą i czy na końcu tak naprawdę ten klient, ten inwestor był zadowolony, bo na razie jest, ale co będzie później, ok, to się zobaczy. Miłego weekendu i do zobaczenia.